Szanowni Państwo, Juromania 2022 wita również debiutantów. Takim debiutantem jest gmina Lelów właśnie w tym roku. My znajdujemy się w Mełchowie, gdzie jak Państwo widzicie na tablicy za mną, odbyła się bitwa pod Mełchowem 30 września 1863 roku, więc jest to miejsce historyczne i my tutaj będziemy mogli w tym roku poczuć właśnie smak historii. Szanowni Państwo, w Mełchowie na razie jest cicho i spokojnie, ale to tylko cisza przed burzą, ponieważ już od 16 do 18. No mogłem się tego spodziewać. Myślę, że Państwo też nie jesteście zaskoczeni. Co ja to mówiłem? Aha, od 16 do 18 września startujemy z Juromanią 2022. Tutaj w gminie Lelów, dokładnie na polach w Mełchowie, będziemy 17 września. Nie może Was tutaj zabraknąć. Nie zapomnijcie subskrybować kanału na YouTubie, wejdźcie na nasze strony na Facebooku i na Instagramie oraz www.juromania.pl. Tam znajdziecie wszystkie szczegóły. A ja chyba pójdę teraz rozwikłać tą sprawę z butelką, bo no niestety troszeczkę się poobijałem, no ale czego się nie robi dla naszego wspaniałego festiwalu. Zapraszam serdecznie, widzimy się. Cześć!